Cześć, czas na rower. Ostatnio w internecie oglądałem pewien film, który poruszał sprawę reklamy ciuchów dla rowerzystów. Film ten wywołał mocne kontrowersje na temat ceny ciuchów. Czy warto zwracać uwagę na to, co ubieramy na rower? Czy to ma znaczenie? Czy powinniśmy się czuć gorzej, jeżeli mamy inne ciuchy? Przejadę się dzisiaj na szosówce i podumam na ten temat. A i w ogóle kupiłem sobie nowe ciuchy. Szybkie takie, w barwach kanału. No, to w kwestii tych ciuchów na rower. Czy warto mieć ciuchy na rower odpowiednie? Ja myślę, że tak. Oczywiście zależy, czego kto oczekuje od jazdy na rowerze. Jeżeli chcesz się przejechać z rodziną ścieżką rowerową ze średnią dziesięć dwanaście na godzinę, no to pewnie, że nawet dżinsy wrzucisz i, i się przejedziesz. No ale jeżeli jedziesz na szosówce i czerpiesz przyjemność z prędkości, a na otwartych przestrzeniach wiatr daje się mocno we znaki, jeżeli też bierzesz udział w zawodach, chcesz być jak najszybszy, no to pewnie, że trzeba ubrać ciuchy z lajkry, żeby jak najmniej przeszkadzały w jeździe na rowerze. No a co innego, jeżeli jedziesz na single tracki albo jedziesz M T B gdzieś przez las, gdzie się można przewrócić, zahaczyć o gałęzie, no to wtedy najlepiej długie spodnie albo coś luźnego, co w razie czego zamortyzuje uderzenie gałęzi, albo przewrotkę. Każdy rodzaj ubioru jest dobry, zależy do czego. cztery procent, sześć procent, dziesięć procent, jedenaście procent. Moim zdaniem ważne jest, jak ubierzemy się na rower, przy czym nieważne jest, co inni myślą o naszym ubiorze.
A, a. I skończyła mi się droga. A jednak dwadzieścia osiem milimetrów robi robotę. Nie bałem się tu wjechać. Podjeżdżam pod pewien punkt widokowy w pobliżu Oblęgoru, Oblęgorka. Teoretycznie jest tu dziewięć procent. Zobaczymy, co pokaże Garmin. No, Garmin już pokazuje dziewięć, dziesięć. No, a Garmin pokazuje czternaście. Więc to dziewięć to jest chyba średnia. piętnaście.
Ostatnio przy akcji promocyjnej pewnej marki ciuchów rowerowych pojawiły się jakieś komentarze, że w ogóle dla kogo takie ciuchy, że to drogie. No tak, drogie, ale widocznie warte swojej ceny. Na pewno część to marketing, ale marketing też kosztuje, więc wydaje mi się, że cenę, cenę producent może wystawić jaką sobie życzy, a rynek zweryfikuje, czy to się ludziom spodobało, czy nie. Ja mam różne ciuchy rowerowe, czasem nawet nie rowerowe, bo jeżeli wybieram się e, na górskim rowerze do błota albo nie wiem, gdzieś w miejsce, gdzie mogę ten ciuch szybko zniszczyć, no to przecież szkoda by było ubierać drogie ciuchy markowe. Wiele ciuchów mam z AliExpress i tutaj muszę przyznać, że to jest loteria, bo z jednej strony myślę, że ciuchy na AliExpress też są robione dla ludzi i skoro Azjaci, Chińczycy mogą w tym jeździć, to my też możemy, prawda? Miałem spodenki z wkładką w AliExpress i wkładka wytrzymała jakieś dwa lata, dwa sezony i no już się do niczego nie nadawała, nawet powodowała większy ból i szczypała, że tak powiem. Mam też koszulki z AliExpress, który, w których jeżdżę drugi czy trzeci sezon i nie mogę im nic zarzucić. Z drugiej strony kupiłem w lutym tego roku kurtkę ze średniej półki, bym powiedział, kurtkę rowerową i okazuje się, że nad kieszeniami, w miejscu, gdzie ocieram ręką, jeżeli coś wkładam i wyjmuję z kieszeni tylnej, materiał już jest tak brzydko zmechacony, że zastanawiam się, czy nie lepiej było kupić właśnie kurtki dwa razy tańszej, ale z AliExpress. Pamiętam, jak miałem na początku mojej kolarskiej przygody, miałem spodenki, bipsy, Cicli Rossi, coś takiego, kupione we Włoszech. Matko, jakie to było trwałe. Ja w tym jeździłem chyba siedem czy osiem lat i nic się z tym nie działo. Pod koniec już szelki się wyciągnęły, a z, ze, z wkładką nic się nie działo. Była rewelacyjna.
Miałem też koszulkę oryginalną Lampre Panaria Animex, ale że tak powiem skurczyła się w praniu i jakoś pasowała, jak ważyłem siedemdziesiąt kilo, a jak ważę dziewięćdziesiąt, to się prania skurczyła. No i już się musiałem jej pozbyć niestety. No to dojeżdżamy znowu do Strawczyna. Ja już wam pokazywałem w którymś filmiku ten zalew, ale to jest tak urokliwe miejsce, że chce się tu przyjeżdżać. Dzięki ciuchom wyglądamy jak pro. Tylko z daleka, bo niektórzy ortodoksi mogliby się doszukać pewnych niedociągnięć. A jeszcze w kwestii ceny tych ciuchów. Każdy towar ma swojego nabywcę, prawda? Jeżeli produkują samochody, to nikt nie obraża się na producenta Ferrari, że robi reklamy swoich produktów. Jest klient na Ferrari, jest klient na maluszka, tak? Nie mam z tym problemu. I nikt nie powinien mieć. Każdy kupuje to, na co go stać i co mu się podoba. I to jest chyba zdrowy układ. A tutaj stał dom Stefana Żeromskiego, który urodził się tu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku. A teraz tam siedzi. A Żeromski też by na rowerze pojeździł. Kurczę, jak to wystarczy raz skręcić nie w tą drogę, co się zwykle jeździ i odkrywa się nowe, piękne trasy, super widoki. Nigdy tędy nie jechałem. Wow.
Pałac Tarłów, zbudowany w połowie siedemnastego wieku w stylu barokowym w Podzamczu Piekoszowskim. To chyba wszystko na dzisiaj. Dojeżdżam do domu za chwilę. Jeszcze mi się przypomniało temat e, komercjalizacji youtuberów. Ktoś też zarzucił w komentarzach. No cóż, każdy z nas, kupując części, akcesoria do rowerów, ciuchy, same rowery, wie, ile to kosztuje. Jeżeli jakaś firma, która produkuje akcesoria do rowerów, zaproponowałaby mi, abym przetestował ich produkt, podzielił się opinią i przy okazji zatrzymał sobie tą testową próbkę, czemu nie? Powiedzmy sobie szczerze, każdy z nas zgodziłby się na coś takiego. Lubię tych youtuberów i wierzę w ich uczciwość. Jeżeli zdecydowali się coś polecić, to jestem przekonany, że i oni używają albo chcieliby używać takich rzeczy i nie wciskają nam kitu. Przecież to chodzi o ich również wizerunek, ich reputację. Więc ja bym im za złe tego nie miał. Więc jeżdżę na Krosie, Canyonie i Ghoście. Jakby któraś z tych firm chciała mnie przysponsorować, jestem otwarty na propozycje. Zatem zwyczajowo żegnam się. Subskrybujcie, komentujcie i jeździcie na rowerach. Trzymajcie się, cześć!